Witaj. Nazywam się Justyna Kubach i zapraszam do wspólnej podróży w głąb siebie za pomocą połączonego przeponowego oddechu. Już po kilku minutach odczujesz różnicę na poziomie ciała, jak i umysłu. Piękny prezent, jaki możesz dać swojemu ciału, umysłowi każdego dnia. Zajmij wygodne miejsce, na siedząco bądź leżąco. Zamykając oczy, przenieś uważność na swój oddech. Otwórz również usta i trzymaj je otwarte przez cały czas, dzięki czemu w szybszym czasie wpłyniesz na rozluźnienie spiętych struktur, mięśni, tkanek. Głęboki wdech, który świadomie prowadź do dolnej partii brzucha i delikatny, niekontrolowany wydech. Wówczas będziesz w zgodzie ze swoimi uczuciami. Pozwól sobie poczuć, jak Twój oddech wchodzi w połączony obieg, wykluczając pauzy między wdechem a wydechem. Synchronizuj się z moim rytmem połączonego oddechu. Będąc w połączonym oddechu, kreujesz wysokie wibracje, te, które będą Ci służyły tak długo, jak na to pozwolisz. Kontynuuj. Zwiększaj swoje wibracje.
Poczuj, jak zapadasz się głębiej i głębiej z każdym kolejnym obiegiem, by dotknąć wewnętrznego świata, do którego masz tylko Ty dostęp. Każdy wdech stwarza okazję, byś zaprosił do swojego życia, swojego ciała, serca, umysłu to, czego najbardziej potrzebujesz w tym momencie swojej drogi. Poczuj, czego pragniesz teraz, na ten moment i zaproś to z każdym kolejnym wdechem. Wdech, delikatny wydech, kolejny wdech. Rozluźniaj swoje ciało z wydechem. Poczuj, jak każdy wdech przynosi spokój i harmonię.
Poczuj, jak budzisz w sobie swój potencjał, dar. Jak odnajdujesz odpowiedzi na nurtujące cię pytania. Jeśli pragniesz doświadczać magii w swojej rzeczywistości, spokoju, harmonii, równowagi, daj sobie czas na praktykę oddechu.
Głęboki wdech, rozluźniający wydech. Życzę Ci pięknego dnia bądź nocy. Do zobaczenia gdzieś po drodze.